Witam wszystkich ponownie na kanale i ponownie zapraszam Was na szybki opening kart YU-GI-OH! Tym razem rozszerzenie PYROXENE DUELIST. Dobrze wymawiam? PYROXENE DUELIST. Tak, tak jest napisane. <laughs> Tyle, że oczywiście karty w języku japońskim. Piękna grafika, 5 kart w środku. Ok, mam nadzieję, że spodoba mi się to, co wydropię i że Wam także się spodoba. Lecimy i otwieramy. Nie są mocno ściśnięte, przeważnie japońskie karty są mocno pościskane, a zobaczcie, ile tu jest miejsca w boosterze. O, ciekawe. Tada! No i jest robotyczny notesik. Tak? Czy jakiś... Nie wiem, co to jest. <laughs> Wygląda jak karta common. Grafika oczywiście przepiękna. No tu już jest mega grafika piękna. Bardzo ładnie się prezentuje. Napiszcie w komentarzu, czy znacie te postacie z YU-GI-OH! Ja nie miałem czasu jeszcze zapoznać się z anime, także no, z mangą tym bardziej. Chociaż mniej więcej wiem, o co chodzi. O, proszę, to jest karta Uncommon. Też pięknie wygląda. Zobaczcie, jaka piękna grafika. Ładnie. Malutkie te karty w dłoni. Kolejna karta. To jest też chyba Uncommon. Grafika oczywiście przepiękna. I piąta karta. Tada! O proszę, to jest karta SSR. Super, super rare. Tak, można rozpoznać po nazwie karty, która jest w takim srebrnym kolorze. Widzicie u góry? Tak, to jest karta Super, super rare. Tak to wygląda. Taki dropik. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie, bo zapewne macie większą wiedzę na ten temat. Na temat tych dokładnie kart niż ja. Ok, tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki, że jesteście, dzięki, że wspieracie, dzięki, że oglądacie. Zachęcam do oglądania kolejnych filmików. Dzisiaj się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.